Niestety przyszedł ten dzień. Przyszedł ten dzień i stało się coś, co nie powinno się stać. I nawet nie wiem, jak to się stało.
Okej. Tak. Tutaj jeszcze coś włożymy. Będzie git.
Cześć! Kilka godzin później wracam na swój ogródeczek. Niestety nie da się u mnie wykonać wszystkiego ciągiem. Zawsze mamy milion przerw i tak jest też dzisiaj. Planuję dziś troszkę tak użyźnić glebę, żeby troszkę ta gleba się dotleniła. Powyrywam chwasty, jak również mam w planach pozbyć się już rzodkiewki, która jest za mną i chciałabym posadzić coś na jej miejsce, jednak jeszcze nie wiem co, chociaż zastanawiałam się o buraczkach, żeby mieć botwinkę, ponieważ bardzo lubię zupę z botwinką. Z botwinki. Jezu, klapki porozrzucane, wszystko porozrzucane. I co, kochani, czy chciałam coś jeszcze powiedzieć? Nie. Także zabieram się za pracę.
Zamki.
Co babcia zobaczy? Jaki mamy ogródeczek, babcia zobaczy?
Tam gdzie mamo takie coś.
Tak.
Taką łapkę. Kotki. Tak,
Mam ze sobą małego pomocnika. Dobrze, że jest tam kawałek ziemi, na której nic nie urosło, bo dzieci mają co robić. Także nie muszę im zabraniać pomocy, żeby nic nie zniszczyły. Mają kawałek ziemi, na której mogą coś robić, dopóki nie rozrosną nam się cukinie. Najgorzej z takimi dużymi chwastami. Całkiem niedawno w ogóle tutaj plewiłam. Najgorzej jest z tymi... Oj, mam nadzieję, że nic nie zdepczę. Dużymi chwastami, bo wychodzi mi razem z nimi marchewka.
Tutaj ten.
Ale plewię to tak często, jak tylko mogę. A tak w ogóle mam najsilniejszą, najlepszą odporność z całej naszej rodziny, a teraz wyjątkowo coś mnie złapało. Nikogo nie złapało, tylko mnie. Także mogę mówić troszkę przez nos. I teraz wiem, co to znaczy mieć alergię, bo czuję się dosłownie, jakbym miała alergię. Także nieciekawie. Ale nie jest to jakaś choroba, która jest taka, nie wiem, silna.
Dobrze, już mało było.
Raczej trwa już troszkę czasu i jest taka delikatna. Nie mam jakichś silnych objawów, tylko katar. Katar i trochę gardło, także jest okej. Nie jest tak źle. A taką już popołudniową porą na pewno jest bardzo przyjemnie spędzić czas w ogrodzie. Lubię coś grzebać w ziemi. Ja ogólnie lubię <laughs> robić coś robić. Nie lubię siedzieć bezczynnie. Więc taka praca, nawet jeżeli nie jest super mega owocna, sprawia mi dużą satysfakcję oraz ogromną radość. Jak również nie tylko mi, bo mojej rodzinie, ponieważ możemy zjeść coś pysznego z własnego ogródka, a dzieci przy okazji mogą się bawić, jak również uczyć na przykład różnych czynności, czy też obowiązków.
Tutaj nazywane błoto i śnieg.
Zachodzi powoli słoneczko, mam tutaj troszeczkę cień, także myślę, że będę mogła sobie tutaj wszystko podlać i uważam, że dzisiaj to wszystko, te wszystkie warzywa, tak, tam też potrzebują podlania, ponieważ jest od 3 może dni, 4 taka susza, że no ta ziemia jest po prostu jak kamień.
Tak, a tutaj też musisz oddać.
Sucha strasznie. Oj, przepraszam.
Stukam przy mikrofonie. Co tam, Dedunia?
No tam mam tą klapkę, no bo ja to
Ale masz swoje. Tam są twoje niebieskie. W trawie leży, musisz zobaczyć.
Nie ma.
Jest.
Ja nie widzę.
Niestety przyszedł ten dzień. Przyszedł ten dzień i stało się coś, co nie powinno się stać. Nawet nie wiem, jak to się stało. Nie wiem, jak to się stało, ale pękła mi szybka od kamery. Więc niedobrze, bo zacznie się kurzyć od środka i no po prostu nic nie będzie widać. Także chyba czeka mnie zakup nowego telefonu. Albo ukradnę telefon Tomkowi. Nie wiem, jak to się stało, ponieważ telefon mi nie upadł. Jest po prostu wyżłobiona dziura. Nagrywałam przepiękne ujęcia w moim ogródeczku, ale chyba sobie muszę odpuścić z tymi ładnymi ujęciami w ziemi, bo jak mi tam jeszcze najdzie ziemia w tą dziurę, w tej kamerze, a jest dosłownie 2 mm od najważniejszej części. Jeżeli mi najdzie tam ziemi, to niestety nie będę mogła nagrywać. Widzisz, co się stało? Widzisz, co się stało, kochana? I to dziura się zrobiła. Dziura się zrobiła. Ej, jakoś to przeżyję. Idę dalej. Wyrywać teraz rzodkiewkę. Boże, <laughs> dlaczego?
Mama. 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 No już spokój. Skarpetka. Dede. Ja nie wiem, jakiś po prostu szał. Jedzie traktor i po prostu jakiś szał tutaj jest. Dede się w ogóle nie słucha. Chciałam wam pokazać, że coś mi zjada rzodkiewki od wewnątrz, pod ziemią. Ale to nic nie szkodzi, bo te już wszystkie rzodkiewki poszły w łodygi i ta dolna część już się nie nadaje do jedzenia. Dlatego się pozbywam rzodkiewki. Zniknęłam. Czy zauważyłeś, drogi widzu, gdzie byłam i co robiłam? Zniknęłam, by doświadczać i stanąć oko w oko z nowymi sytuacjami i wyzwaniami. Zniknęłam i doświadczyłam. Dowiedziałam się, jaką jestem silną kobietą.
i silną matką. Miałam okazję doświadczyć i poznać przysłowiowego przyjaciela, którego poznaje się w biedzie, który otoczył mnie swoim ciepłem i wsparciem, gdy tego potrzebowałam. Miałam również okazję bardzo mocno doświadczyć tego, co wiedziałam już od dawna. Miałam okazję doświadczyć, że rodzina jest ogromną siłą. Zniknęłam, aby oczyścić umysł, który z pędu życia stał się jak chińska autostrada. A dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, ponieważ ludzie są głodni prawdziwego życia i prawdziwych emocji. Świat dziś jest przekoloryzowany i naciągany. A ja pragnę Wam pokazać, że wszyscy bez wyjątku zmierzamy się z takimi samymi problemami. Choć na co dzień doświadczam wiejskiego, powiedziałabym sielskiego życia, postawiłam sobie za wysoko poprzeczkę, chcąc być idealną we wszystkim, co robię. I niestety zapomniałam o sobie. W końcu coś we mnie pękło i czułam się po prostu źle. Więc rzuciłam wszystko, aby dojść do wewnętrznej równowagi. W końcu miałam okazję żyć najzwyczajniejszym życiem. I zamiast pracować i tworzyć w każdej wolnej chwili, po prostu leżałam i patrzyłam w niebo.
Gotowałam, nadrobiłam zaległości w domu. Wsłuchiwałam się w śpiew ptaków i wiejskich odgłosów. Będąc w dołku, pamiętaj, że po każdej burzy wychodzi słońce. Tak jak w moim przypadku spotykają mnie teraz same dobre rzeczy. Powróciłam do robienia tego, co kocham i co daje mi uczucie spełnienia i radość. Bądź najlepszą wersją siebie. Zaczęłam się zastanawiać nad tym, czy tu wracać. Jednak część mojego serca, która kocha kreatywność, sztukę, głośno krzyczała: wracaj, wracaj, bo ktoś tu na ciebie czeka. Serce krzyczało: wracaj, rób to, co kochasz, rozwijaj się, bądź coraz lepsza i pokaż światu, jakie piękno kryje się w prostocie życia. Mam wszystko, czego mi potrzeba. Wszystko, czego mi potrzeba do szczęścia. Rodzina, to ona jest najważniejsza. Mam pasję, spełniam swe marzenia. Mam ciszę, spokój, las, łąkę. Czego więcej trzeba?
Mamy tutaj kawałek drewna, które miało pójść do pieca, ale stwierdziliśmy, że wykorzystamy je w inny sposób. Jak możecie zobaczyć, są tutaj naprawdę piękne, nie wiem, co to jest, wyżłobienia? Nie, wypustki.
Takie, no.
To chyba miały być gałęzie, prawda? Drzewo jak rosło miało wypuścić gałęzie, czy co to jest?
Nie znam się.
Nie znasz się.
To akurat jest brzoza. Ale co ona tutaj, to nie wiem, nie wiem. Nie znam się, nie wiem. Brzoza, no.
No ja podejrzewam, że to miały być gałęzie.
Może i gałęzia, no. Tylko że po prostu, no.
Jest troszeczkę spróchniała już tutaj, nie?
Nie.
Nie? To nie jest spróchniałe?
Nie, nie. Nie, nie, nie. To jest bardzo zdrowe drewno to.
Krysiu!
<clears throat> Akurat ta była tak jakoś gdzieś leżała, że się nie tego.
Jest. Mama jest za daleko.
Czekaj, czekaj, bo ja muszę coś znaleźć.
Krysiu, przynieś, tam jest na wycieraczce Wani zabawka. Przyniesiesz? Taki smok zielony. O, dobrze, to leć. To leć po zabaweczkę dla Wandzi.
Mogę też zmierzyć.
Co, sprawdzasz, czy jest równe, czy...
No tak. Jest równy, jest, tam się delikatnie. No, delikatnie to tam tyle, to tam nikt nie zauważy. No, super jest. I tyle.
Opa!
Okej. Co ja muszę tutaj zrobić? No nic, przy tym to zanieść do domu już. Do przechowywalni. To mi się tu nie kurzyło. Szkoda tego się pozbywać. Co mi takie zostawię. Ostatnio widziałem i taki ten. Ktoś miał
No to przynieś, kochanie.
coś takiego, wiesz,
Dobrze.
jak jest korzeń z drzewa, wiesz, i tylko ucięty i ten dół, taki kawałek, no i ktoś to oczyścił, polakierował.
Mhm. I stołu z takiego czegoś robią.
No i wie, znaczy to nie, stoły, a to nie widziałem, ale widziałem, że
No dawaj, chodź. No widziałam, z korzenia stoły, a dookoła żywica. To kwadratowa.
nie, chodziło mi o to, że niektórzy robią sobie z tego, bo to ma zawsze jakiś kształt, nie, jakiejś twarzy czy czegoś. I tu ktoś stawia tak, że to jest taki kształt.
No ciekawe kształty korzeń ma.
Ostatnio widziałem też takie coś, że ktoś miał tak miał, bo to była tak jakby twarz wyglądała, nie? Taka, ale takie jakby kosmity czy coś.
I ktoś zrobił po prostu nogi, ręce i tego do tego przyczepił i wyglądało jak ten, no.
Bo korzeń ma fajny kształt zazwyczaj i ogólnie drzewo przy samym dole ma fajny kształt.
No to jest chyba sam dół był.
Tutaj mamy chyba,
Możliwe, że to ktoś uciął na samym dole. Co to? To...
no pokazuję plasty. To też są chyba plasty przy samym dole obcięte, jak myślisz, bo mają no dość nietypowy kształt.
No. To... Ciekawe, no nie wiem, to... No to dosyć, to jest trochę spróchniałe już, ale...
Już trochę spróchniałe, ale kształt jest przepiękny.
No.
Także na pewno też to w jakiś sposób wykorzystamy.
Jakaś jabłoń czy coś.
To jest chyba wiśnia.
Albo wiśnia jakaś.
Także mamy trochę tych plasterków o dziwnych kształtach. Coś ciekawego można zawsze z nich zrobić i jakoś je wykorzystać. Mamy jeszcze jakieś ciekawe kształty?
No. No tamten, to ciężkie coś. To to.
To również miało iść na opał.
No.
I to jest chyba cis, tak jak Tomek mówił.
Nie wiem.
Też bardzo ciekawy kształt.
Bardzo twarde ogólnie. Albo ten, nie cis, tylko grab może to jest, albo nie wiem.
Ale to jest twardsze od dębu, czy nie?
No, chyba tak.
Strasznie twarde.
Tak, tak.
Także na wyszlifowanie takiego kawałka drewna chyba idzie bardzo dużo materiału, papieru, bo wyszlifować taki kawałek drewna, Tomek już jeden plaster szlifował.
Tak, papieru.
Strasznie długo. Strasznie długo.
Ja chyba dwa już wyszlifowałem, no nie jest to fajne.
I dużo materiałów, bardzo dużo materiałów zużył.
Tak. No.
Są moje plasty.
Ja to zabieram stąd. Idę tam zanieść. No i znowu będzie chyba padać, nie?
Mama, zobacz.
Także tak, kochani.
Mama, zobacz.
Widzę, ale uważaj na Filemonka, jeżeli nie chce się przytulać, tego nie przytulaj, ok? Jesteśmy z powrotem po krótkiej przerwie. Czułam, że potrzebuję tą przerwę. Wieje. Niestety dźwięk nie będzie taki dobry, przynajmniej przez jakiś czas, jaki był wcześniej. Do momentu, aż naprawię aparat, ponieważ rozsypał się na drobne kawałki. Na początku filmu, to było jakiś miesiąc temu. Zaraz, kochanie, przyjdę. Jak mogliście zobaczyć na filmie, Aparat mi pękł, a w tym momencie rozpadł się na milion kawałeczków. Także nagrywam innym urządzeniem, które niestety ma gorszy dźwięk. Także nic na to nie poradzę. Mikrofonu nie mogę podłączyć, ponieważ ten aparat ma chyba z 5 lat. I jest to stary aparat pięcioletni, to jest już, jeżeli chodzi, wiecie, o ten sprzęt do nagrywania, no wiekowy. I niestety nie da się do niego podłączyć mikrofonu. Do tych nowszych modeli już się da, a do tego, który mam, niestety nie. Dlatego dźwięk będzie taki, jaki jest, chodź. Ale mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzać. I co? Będziemy się już z Wami żegnać. I tyle. Tyle na dziś. Pa. Pa, pa.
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 Pa.